No i witam was widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku po samym tytule i po miniaturce, no to zapewne wiecie, co robimy jak zawsze. Możecie zostawić też łapkę w górę i subskrypcję. O, jedzie ten praktykant, bo ja tam właśnie od tego znajomego tego Deutz-Fahra pożyczyłem, bo na ostatnim odcinku... O, bo tu jeszcze z poprzedniej łąki ja sobie tak przyjechałem, wiecie, coś zjeść. On tam może przyjdzie, ja tu drzwi w sumie otworzę. Dobra. Siema, siema.
Siema, jak tam idzie?
Ty dobrze, jak tak tego już tutaj stanąłeś, to zaraz owiniesz od razu te belki, co tu będą.
A gdzieś jeszcze? Czy będę jechał za tobą?
Właśnie to zależy, jak chcesz się pojawić Deutz-Fahrem na odcinku, to za mną po prostu. A jak nie, no to nie chcesz być na odcinku.
Dobra, to ja to idę. To idę do Deutz-Fahra.
A tego. A jak nie chcesz być na odcinku, czyli po prostu robić coś sobie w tle, no to ten. To tam ta łąka od księdza. Ja znowu ją wziąłem w dzierżawę, więc no. O kurde, nie opuściłem. To łąka tam od księdza i tam jeszcze po drodze będzie kolejna łąka, jak coś.
Dobra, to ja będę owijał. Dobra.
No to już możesz, tam masz jedną belkę, to możesz już w sumie lecieć.
To poowijam te wszystkie bale.
No, a Deutz-Fahrek co fajny jest. Ja ogółem na tym parku maszynowym u kolegi.
Mm.
Bo wiecie, na ostatnim odcinku widzowie on pożyczał ode mnie prasę, no to tego. To ja w tym czasie dogadałem się z nim. Ja mu oczywiście za folię zapłacę, bo to jest jedyna część tego. No owijarka to ta, co właśnie zazwyczaj od niego pożyczam, czyli Euromilk, bo no się fajnie sprawuje, myślę. I taki Deutz-Fahrek, co był właśnie na ostatnim odcinku, on też jest ładny, mi się podoba strasznie. I możliwe, że w przyszłości jako taki średni ciągnik, no gorszy od Claasa. Ja tak myślę, że tego Claasa to ja po prostu stuninguję do 200 koni, 205 tam z tego co wiem jest chip tuning. No i wiecie. I po prostu on będzie jeszcze na moim gospodarstwie przez najbliższy czas największym ciągnikiem. No bo tak to pamiętam z tego co pamiętam, to był tak Zetor kupywany i zaraz po Zetorze od razu kupiłem tego Claasa. To też tak pochopna decyzja, bo wtedy były pieniądze po prostu. Ale teraz właśnie porobię tym Claasem, tam tuning tego jeszcze nie wiem ile będzie mógł kosztować. Ja na razie jak widzicie też mam 57 tysięcy, bo ten. Miałem te wióry, z młodym ogarniałem wióry, więc no.
To tam 40 tysięcy się zarobiło, to na osadę wywieźli. Tam chłopacy z pociągu. Kurde, za miesiąc, jakoś tak grudzień, styczeń, już będą właśnie te odcinki, no to będzie ogółem sprzedaż tych buraków, ktoś przyjedzie pewnie ropą właśnie. I ja może będę wywoził tym klasem też, z tą przyczepą. A jak nie, no to po prostu jako ktoś dodatkowy może jeszcze przyjedzie jakąś ciężarówką, żeby to szybko się pozbyć. Teraz możesz jechać jak coś, to tu po prawo. Ja jadę tu prosto, a ty jedź po prawo i tam będziesz łąka, taka po lewo łąka. To tam bele są takie też, te 150, to jak coś to ten. Tu widzę rzepak w ogóle.
Tu po lewo.
No po lewo, po lewo. Tu w ogóle widzowie, pamiętacie ten baner? Kurde, te banery tak siedzą jeszcze. Można je w każdej chwili zmienić, ale no. Tu klas widać też stoi już po usługach, no bo listopad jest jednak. Za niedługo deszcze właśnie też i zapowiadałem, jak widzicie w prawym górnym. No to wiadomo, o co chodzi. Jeśli są w ogóle szumy, no to też przepraszam, ale no. Tam w ogóle gdzie ta łąka, tam gdzie będzie ta kiszonka, to kukurydzka siana, no to...
A gdzie jest ta łąka?
No, czekaj. A gdzie ty jesteś? Nie widzę.
Koło mleczarni.
To w którą ty idiot? No. Ej, dobra, to ja ci mogę w numerkach podać. 19-20 i mówiłem ta jeszcze od księdza 26-27. Więc no.
Dobra, bo ty powiedziałeś w lewo i skręciłem. Powiedziałeś w lewo, a łąki były po prawej stronie.
A, no to się pomyliłem najwidoczniej. Ale no, ja tutaj sobie wszystko wiecie. Poza odcinkiem to widzowie zgrabiałem. No bo też zazwyczaj właśnie pokazuję te koszenie, te zgrabianie, no to tym razem jest coś nowego, czyli po prostu <coughs> ja już na odcinku prasuję i tyle, bo zazwyczaj tego prasowania nie pokazywałem na odcinku. Ja sobie tak drzwi otworzyłem, już zamknę w sumie. Jeszcze sobie to zamknę, bo trochę zimno tutaj się już powoli robi, jak te deszcze zapowiadają. A i jak są jakieś lekkie szumy, no to przepraszam, ale to chyba wina mikrofonu jest. Ja za niedługo go i tak będę wymieniał, ale no. Póki działa, to wiecie, to jakoś jest git, myślę.
I klas, no to tak tego. Będzie właśnie też sprzedaże, no to też za niedługo. I tak w końcu pomyślałem, że ja tam, co dostałem właśnie te, znaczy dostałem, co mam dzierżawę u księdza, to wiecie co, ja w końcu tego nie będę orał tam, bo jednak tam miedzę bym musiał przeorać, żeby było wygodnie, a też ksiądz, ja jestem taki tego, że wypożyczam, znaczy biorę w dzierżawę te dwie łąki od razu, bo czasem się zdarzy tak, że też są tacy, ale czasem są też tacy, co po prostu wezmą sobie, jeden weźmie jedną łąkę, drugi weźmie drugą łąkę. No ja zazwyczaj biorę dwie, bo jest mi wygodniej po prostu. A tam te 10 tysięcy, no ja myślę, że <laughs> z tej kiszonki, jakbym sprzedał tę kiszonkę, co tam się robi, więcej bym zarobił. Wiadomo, to jest nierealne, ale no wiecie, to przyjmijmy tak tego po prostu te dzierżawy, no to ten. Ja i tak za niedługo będę, kurde, musiał zmienić wszystkie jakieś konto dzierżawy w ogóle stworzyć, tak tego, bo już, kurde, tak skojarzyłem teraz, no to mi codziennie pobiera 3000 złotych za te wszystkie moje dzierżawy, a wiecie, no to też to nie jest mało, bo jak tu są 3 dni w miesiącu, no to jest to trochę pieniędzy. Wiadomo, niby z mleka zarabiam, no ale z mleka też nie jest jakoś dużo, a ja teraz na przykład potrzebuję na takie ten. Planuję kupywać ogółem talerzówkę od takiej jednej firmy, no więc no. Planuję też kupić siewnik też od tej samej firmy. Na razie no mogę zdradzić to, że to nie jest siewnik od Horscha, bo od Horsche potrzebuję aż 270 koni, to jeszcze, oj, nie moje tego, nie moja liga. Ale wiecie, też trzeba na to pieniędzy. Planuję też kupić ten opryskiwacz, no pieniądze są, no to na opryskiwacz myślę, że starczy 50 tysięcy, bo akurat to już jest z takiej lepszej firmy. To jest tam, ja wam mogę tak w katalogu pokazać, co to miało być, a opryskiwacz właśnie. To będzie o taki opryskiwacz i tam będzie 24 metry albo 18, jeszcze tak ten. Nie jestem zdecydowany, bo widziałem właśnie te dwa ogłoszenia na 18 i 24 i nie mogę się zdecydować. Więc możecie też i napisać w komentarzach, co byście mi polecali na te moje hektary.
Moim zdaniem
No.
to osiemnastkę lepiej, bo tak to tu nie ma takich szerokich pól co niektórych. Tu masz wąskie jeszcze pola.
No tak, no ale na przykład to, co ostatnio tam robiliśmy, to jest wielkie pole, tak szczerze.
No.
No i tego. No bo to jest, to ogółem widzowie, to jest chyba teraz jedno z moich większych, ale na własność oczywiście. Bo mam tutaj, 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 ale te pola nie są na moją własność, tak szczerze. Tylko one są głównie w dzierżawie wzięte. Co też te dzierżawy bym chciał jednak powoli powykupywać, bo tak no ludzie już nie chcą dawać. Ja jedynie co to dostaję właśnie te dzierżawy od księdza. Bo jako tako się właśnie umiem dogadać, ale tak no to kurde nie ma tu zbytnio dzierżaw. Kolonia to jest jednak mała trochę wioska też. Ale no. Kurde, wychodzi jakoś tak ogółem tych belek. Możecie w ogóle napisać, jak ktoś dotrwał do tego momentu, no to hashtag belki albo hashtag owijanie, no to jest 10. minuta, no to kurde, myślę, że część z was dotarła. Oczywiście ja nic nie zmuszam do pisania komentarzy, no ale byłoby fajnie i miło, że ktoś w ogóle ogląda do tego czasu. A nie mówię teraz sam do siebie i tyle. Znaczy w sumie nie sam do siebie, bo tego praktykant jest na CB.
Mhm.
Ale to i tak tego. No i możecie zostawić też i łapkę w górę i subskrypcję, bo chyba na samym początku tego nie mówiłem. Nie wiem. Ale no. Mi zostały właśnie ino ta łąka i tutaj ta łąka, no to też szybko zleci. Tu w ogóle planuję też i ten lasek wykupić, bo... Znaczy ten lasek, no to nie wiem, jak to taka szkółka, jakby tak na to ludzie, z tego co wiem, to szkółka taka, wiecie, co sobie choinki kupujecie. Tu młode właśnie zawsze to tego. Go są te młode drzewka, no takie choineczki tak naprawdę, to na święta. Bo akurat za niedługo już święta będą, no to myślę, że wycinka będzie tutaj. Sobie ludzie przyjadą. To może akurat też tak po tych świętach, no to stanie trochę ta działka bez tych choinek. Bo ktoś pewnie jakby sprzedawał tą działkę, to by brał pod uwagę cenę tego drzewa jednak, jakbym ja chciał je, wiecie, w przyszłości sprzedać, ale nie jako choinki, tylko tego. No ale choinki też, kurde, chodzą za fajną cenę, a to jeszcze takie żywe, no to wiecie. To wcale nie mała cena jest. Ale wtedy te oj pokaźne tutaj łąka by się też... Ja mam małe te łąki akurat, bo największe moje łąki to jest to i to. Ta jest na własność moja największa, więc no. Tu jest na druga. Druga moja łąka na własność, ale te łąki to są wszystkie ogółem łączone. No bo jak widzicie, ja tutaj nawet to przekoszę. Bo się dogadałem z tym gościem, on tam sobie nic nie robi z tego. Bo to i tak dla niego lepiej, że nie ma tak tego chwastów ani nic. O, wyłączyłem. Zapomniałem włączyć się na obroty, akurat nie wbił. A on tak ruszył, to już wiedziałem, że coś nie gra.
I taka też w ogóle inna folijka. No inna folijka, kurde, folia inna do tych belek jest, bo taka błękitna mi się spodobała akurat. To tam powiedziałem, bo on ma, ten kolega, blisko sklep właśnie. To mu powiedziałem, żeby wziął te błękitne takie. Ta nazwa taka błękitna. No nie było tego na kanale, bo były zazwyczaj te białe albo czarne i to tyle. Czarne to chyba najmniej mi się ogółem spodobały, tak szczerze. Bo one git są, ale jakoś tak jakby było ich więcej może, albo jakby były w takich stogach po prostu, że wiecie, znaczy w stogach, nie wiem jak to nazwać. W takich, no wiecie, ja wyjdę teraz i tak, tu jest belka, tu jest druga, w takich tunelach, o tunelach, zapomniałem kompletnie nazwy. Prędzej to ja bym long powiedział niż kurde ten tunel. Ale no. Dobra, ciach. Kolejna belka. A u ciebie jak tam idzie ogółem, młody?
Dobrze, zresztą od księdza łąkę poowijałem.
No to tam jakoś dużo tych belek też nie ma, ale jednak to są 150, a nie te 125, jak zawsze były. Też kurde, przez te ostatnie sezony, no to gospodarka się, oj widzowie, rozwinęła właśnie, dlatego teraz trzeba trochę przystopować. O kurde, wieloletnia, kurde, legendarna kostka została. Ja nie wiem, co ja miałem dawniej, ale ja przez to, że tu jest tak cienie, to ja właśnie tego nie widziałem, jak zbierałem te kostki, tak szczerze. I tak siedzi i siedzi i gnije. Te sztuczne krowy nawet nie chcą tego żryć. Znaczy dziwne, jakby w sumie jadły coś, jak to sztuczne. Ale no. Ja tak szczerze, no to tą łąkę to ja jej też za bardzo już tak tym kształtem swoim, to ona mnie tak trochę zniechęca. Jakby to działkę wykupić, no ale też weź tu kurde ktoś ci działkę odsprzeda taką z domem, a nawet jeśli, no to kurde będzie liczył za to nie wiadomo ile pieniędzy. Bo pewnie pół miliona, no to kurde, za pół miliona to tak szczerze widzowie, ja wolałbym kupić kilka całkiem w innym miejscu te działki, niż kurde kupywać te działki tego, niż kupić jedną działkę. Tylko po to, żeby sobie łąkę powiększyć. Jak tą łąkę mogę sprzedać tak naprawdę, a kupić sobie, o, to pole przede mną. To ono jest większe całkowicie. No ale też dogadaj się tutaj z ludźmi, żeby ci w ogóle odsprzedali jakie pole. Ja tam, no niby tego, teraz taka ironia, no bo kupiłem tego pole.
Na poprzednim odcinku, no ale wiecie, o co chodzi. To akurat się dogadałem, bo już byłem dogadany z gościem. Zaraz tak szczerze, jak myślałem, to jak kupiłem tą łąkę, co no tam już nie jest łąka, ale to pole 35, bo no wiecie o co chodzi. No to ja właśnie tego się dogadywałem z gościem, próbowałem coś tamtego i w końcu się udało ubłagać tego, wiecie, ojca tego, co ten młody był kiedyś na odcinku. No to w końcu się ugadało. I się odsprzedał mi, akurat miałem pieniądze, no to też nie musiałem się zapożyczać u jakichś kolegów, no bo tak szczerze, jakbym chciał, no to mógłbym pożyczyć, bo w banku nie dostanę kolejnego kredytu, póki jednego nie... Znaczy dostałbym, ale to też ciężej trochę by było, tu właśnie jest wapno, no zobaczcie, jakie to jest łąka fajna. Tu w ogóle tą łąkę, pamiętacie, to była też fajna łąka, ale ona tym kształtem też swoim trochę. Ja i no teraz to kupić to pole, w przyszłości się dogadać, to pole, to pole i tamto pole się tak kurde, wiecie widzowie, podogadywać. I naprawdę fajna łąka tu była, ja sobie tak jeszcze zajadę, nie no. Ładnie to wygląda tutaj. Zobaczcie, czy to jest brzydki kolor? No moim zdaniem nie. A tu jeszcze... A ta jedna belka to co? Tak se została. A ty już pojechałeś?
Tam jedna belka została?
No.
To jej nie widziałem.
Jak ona na środku polu, człowieku.
To ją potem owinę jeszcze. To ją ominąłem, musiałem przejechać koło niej.
Tu właśnie widzę, że już przejechałeś na kolejne. To jakby sobie łąkę w przyszłości kupić, to też całkiem inaczej. O, w sumie stanę sobie na boku, kurde, a nawet nie na boku, na swojej łące stanę, bo kto mi zabroni. O, a chwila. Żeby akumulator się nie spalił, widzowie. Ja nie żartuję. Ale zgaszę te koguty. Fajne te lodówki. No i dobra widzowie. Ja tutaj tego już jadę. Tam młody został. No bateria się kurde rozładowała, dlatego ja już tam ten właśnie odjeżdżam, bo się kurde skapłem dopiero jak wsiadłem do tego. Teraz do tego klasa. No ale chciałem się jeszcze z wami pożegnać, więc wyjąłem zapasówki, więc no widzimy się w kolejnym odcinku. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. No i napisać hashtag te belki albo owijanie, no i to tyle. Narka.